Witam serdecznie wszystkich na moich uprawach. Przygotowałam sobie tackę do wysiewów. Słuchajcie, nareszcie ten dzień nadszedł. Wysiewam pomidory. Tutaj jest bardzo dużo komór, one może nie są duże, ale ja mam w tym roku bardzo dużo odmian pomidorów i chcę po prostu po dwa, trzy nasionka w jednej komorze. I jak tylko się pojawią te liście właściwie, od razu je przepikuję, także myślę, że starczy i może tutaj nie ma, słuchajcie, jakiegoś szału, jeśli chodzi o objętość, <laughs> ale myślę, że da radę. Tu mam bardzo dużo tych odmian i tak nie chcę też, wiecie, no myślę tak ze sto, ze sto sztuk pomidorów, no tak około, bo w zeszłym roku miałam osiemdziesiąt, teraz mi się troszeczkę powiększył plan o szklarnię. Najpierw sobie opisałam tutaj pisakiem, markerem olejowym numerki i te numery odpowiadają tutaj w zeszycie sobie też każdy, każdy rodzaj, gatunek pomidora opisałam. Słuchajcie, każdy robi chyba inaczej. <laughs> Jedni na waciki wykładają te nasiona wcześniej, inni sieją tak rzutowo i później pikują. Jeszcze widziałam niektórzy w krążkach jakichś torfowych. Jeszcze czasami robią w skrzynkach normalnie takich na kwiaty i tam po prostu można sobie zrobić takie rowki w ziemi i tam posiać też w każdej odmiany w jednym rowku i później też tak zwana rozsada rwana to jest. Ale co, każdy sposób wydaje mi się jest dobry. <laughs> Ważne, żeby wyrosło, żeby no, ta rozsada zawczasu była też przepikowana, miała odpowiednie warunki oświetlenia i tak dalej. Jakie będę w tym roku siać pomidory? Wiecie co, ja tak naliczyłam, że ogólnie mam chyba z pięćdziesiąt gatunków pomidorów, ale nie wszystkie będę siała. Niektóre mnie jakoś tak rozczarowały, więc nie będę powtarzać ich. Ale może Wam pokażę, które będę siała. Na pewno niezawodne są te takie koktajlowe, karłowe i bajaja. One, te nawet mniejsze są. One super się, wiecie, nadają na skrzynki balkonowe. Można sobie właśnie je w skrzynkach uprawiać. Naprawdę są malutkie, bardzo smaczne, dosyć odporne. Tu bajaja, no to też chyba wszyscy znacie. Bardzo też Lubię ten pomidor malinowy smaczek, na pewno on zagości u mnie i może go dam do szklarni, żeby nie chorował, bo w zeszłym roku mi bardzo szybko go zaraza chwyciła. Wiadomo, Bawole Serce, Red Pear, malinowy Ożarowski, to są takie klasyki. Tutaj odłożyłam sobie, których nie będę w tym roku siała. I to jest malinowy kapturek. Niezbyt nam smakował i też taki był bardzo chorowity. Cytryna, ona, wiecie, pięknie wyglądała na krzakach, ale bardzo późno dojrzewała, więc też chyba ją w tym roku sobie odpuszczę, bo mam bardzo dużo nowych odmian i też muszę je gdzieś zmieścić. <laughs> A wizol, który miał być bardzo odporny, niestety nie był i tak jakoś średnio nam smakował. Nawet powiem, że nie bardzo. <laughs> San Marzano, on bardzo szybko się pochorował i tak jakoś, nie wiem, późno dojrzewał. Na razie go nie sadzę w tym roku. Mam też dużo takich <laughs> pomidorów. Ja tak przechowuję, zobaczcie. Wyciągam pomidora, wyciągam pestki z pomidora na siteczko i potem po prostu to już przepłukane na papier, taki ręcznik papierowy <laughs> i to mi wysycha. I tak przechowuję. Mam numerki, mam tam oznaczone, co to za pomidor, więc one nie odpadają. Można potem nawet wyciąć kawałek papierka i z tym papierkiem włożyć do ziemi. No i tu mam takie gatunki, których nie będę powtarzać. O, może tylko te od Anetki. One są bardzo takie, wiecie, mm, duże, mięsiste i soczyste. Mam też bardzo, bardzo dużo nowych odmian. O, a tu jeszcze są, które miałam w zeszłym roku. To jest ten truskawkowy, koktajlowy mój. To będę na pewno. Później tutaj jest z kubka z Lidla, który nam bardzo smakuje, taki koktajlowy. W kubku są w Lidlu, nie tylko w Lidlu, takie pomidorki koktajlowe. I tutaj Tika Jaroza. On jest bardzo taki, mm, no bewsztyk ten tak zwany, nie? Bewsztyk soczysty. To jest chyba mołdawski pomidor. To też go do, do szklarni go dam. A, jeszcze tutaj mam, które będę w tym roku uprawiać. To jest glacjer. Ten glacjer jest, wiecie, bardzo, bardzo wczesnym pomidorem. On po prostu pierwszy kwitnie jeszcze na parapecie. I może nie jest jakiś mega smaczny, ale <laughs> przez to, że on tak szybko owocuje, no to, to już pozwala się, wiecie, pierwszym pomidorkiem cieszyć dużo wcześniej od pozostałych. Tutaj carski padarok, też bardzo taki, no z tych bewsztyków bardzo smaczny, bardzo taki duże ma owoce. Też go do szklarni dam, bo on mi coś chorował pod chmurką. Tu mam Nowe odmiany. Niestety nie mogę Wam pokazać, <laughs> jak one wyglądają, bo dopiero będę pierwszy raz je uprawiać. Tu jest semipaliatyński. Ja patrzyłam, on jest bardzo piękny, taki bordowo-czerwony, ma odcienie takie różne i też takie bewsztykowy. Tu jest jakiś marglobe, czerwony bewsztyk, Black Russian. No widzicie, dużo takich odmian wschodnich. Black Beauty, Sugar Baby, ciekawie, tak jak ten arbuz, nie? Nazwę ma. Black from Tula. Malinowy Gogosza. Może znacie któreś te odmiany. Black Cream i Ametyst Jewel. Też bardzo ładna nazwa, zapowiada się pięknie. To są nowe dla mnie odmiany. Tutaj mam jeszcze taką pakę Coca-Cola o smaku Coca-Coli. Jego już wysiałam, wiecie, wcześniej, więc niedługo Wam pokażę o pikowaniu. Frodo, Black Beauty drugi, Cream Sauce, to chyba był taki, który smakował, aha, taki biały bananek. O, jak banan wygląda pomidor. <laughs> Mega groniasty czerwony. Tu jest pomarańczowy bawole serce. Tu jest pomarańczowy bananek. Czarny bawole serce. Chyba bawole serca to będę chciała po jednym krzaczku do szklarni dać. Czerwony kapturek. White Beauty. Indigo. A, to jest gargamelek. Green Zebra to taki w paseczki. Sart Rolois. Katia. Cream Sausage. Sausage, nie wiem jak to przeczytać. <laughs> Tu jest białe serce, także mamy już kilka kolorów tych bawolich serc. I ten miał smak porzeczki, Chocolate Strips. Bardzo, bardzo smaczny ponoć. Auria, no to wiadomo. Black Prince, czarny książę. Żółte bawole serce.
Pink Siberian Tiger i żółty marketowy. Także mam bardzo dużo nowych odmian, które chcę wypróbować, które nam zasmakują, które nie. I dlatego też nie sieję z jednej odmiany tak, wiecie, dużo yy, sadzonek, bo nie pomieszczę po <laughs> prostu tego wszystkiego. No, a wszystko będę Wam pokazywać, bo no teraz nawet nie mam zdjęcia. Tomatinka tam właśnie przegląd ma tych pomidorków u siebie, to jak ktoś ma ochotę, to zachęcam na jej kanał. Właśnie te wszystkie, które wymieniłam tutaj teraz, to u niej są na kanale. No i co, będę przystępować do siania. <clears throat> Nie będę Wam pokazywała oczywiście wszystkiego, bo to za długo by trwało, ale tak przykładowo. trzydzieści sześć u mnie numer to jest malinowy ożarowski. Wiecie, tak, nie wiem, może z cztery nasionka wezmę na wszelki wypadek. Wsadzę, żeby nie mieć jakichś niespodzianek potem. Zrobię dziurki i tutaj o, i już. I zasypiemy. Później trzydzieści siedem będzie Red Pear. No już posiałam pomidorki. Wszystko już zasypane i teraz chcę podlać, bo ta ziemia, nie wiem czy zauważyliście, dosyć sucha była. Ja podlewam już po zasadzeniu czy po zasianiu. Od spodu na ta-, do tacki leję wodę i ta woda w ciągu godziny może wsiąka cała do tej ziemi. Jakoś najbardziej mi się podoba ten sposób. Nawet nie spryskuję spryskiwaczem, bo naprawdę to za chwilę będzie wszystko pięknie wilgotne. A jeszcze Wam chciałam pokazać pomidorki, które siałam dwudziestego trzeciego lutego. Tak eksperymentalnie. One troszeczkę mi wybiegły. Nie wiem, czy to widać. No są takie dosyć wydłużone te sadzonki.
Ale też chcę Wam pokazać, to już na następnym filmie, jak właśnie sobie radzę z takimi wydłużonymi sadzonkami, jakie sadzę. I co ciekawe, <laughs> zasiałam je, wiecie, w momencie, kiedy tam żadnej kwadry korzenia nie było owocu ani nic. Chyba to nawet był taki moment, że tam za bardzo nic nie było zalecane siać. No i popatrzcie, no nie widać, żeby one jakieś były <laughs> nie takie. No nie wiem, ja obserwuję, wiecie, bo te kwadry, owszem, one mogą jakoś tam sprzyjać rozwojowi tych roślin, ale to też nie jest tak, że jak posiejemy nie w kwadrze jakiegoś tam, e, jakiejś części rośliny, no to to nam na przykład nie urośnie, <laughs> bo to nieprawda. Także ja obserwuję, na ile to jest wszystko, wiecie, takie ważne. One może po prostu, kiedy ta przychodzi kwadra, nie wiem, liścia, to te rośliny bardziej w liść idą, a jak przychodzi kwadra korzenia, to może hamują rozwój liści, a wtedy korzenie bardziej się rozwijają. I bez względu na to, czy to jest roślina taka, która na owoc jest hodowana, uprawiana, czy na liść, no nie wiem, ja na razie to obserwuję. A co jeszcze? No i te nie były doświetlane w ogóle. One po prostu sobie stoją na parapecie zachodnim. No i zobaczymy. Już na następnym odcinku to będę je pikować. Dobrze, kochani. A tu bakłażanki. <laughs> Żegnam się z Wami. Trzymajcie się tam ciepło, zdrowo i do następnego usłyszenia, zobaczenia. Pa, pa!